Kochani, dzisiaj obchodzimy trzydziestą pierwszą rocznicę powstania naszej firmy. To dobry moment na zatrzymanie się i pewną refleksję nad drogą, którą przeszliśmy. Trzy dekady temu tą firmę zakładało parę osób. Te osoby trzy dekady temu były przede wszystkim uzbrojone w marzenia. Marzenia, aby stworzyć coś fajnego, coś pięknego. Można powiedzieć, że e, przez te trzy dekady stało się coś, czego się wtedy nawet te osoby nie spodziewały. Stworzyliśmy firmę, która jest liczącym się podmiotem na rynku i liderem w swojej branży. Za to muszę Wam wszystkim bardzo podziękować. Za Waszą pracę, za Wasze zaangażowanie każdego dnia. Bardzo serdecznie dziękuję. Kochani, to była przeszłość, a przed nami przyszłość. Jestem pewien, że z Wami, z Waszym zaangażowaniem, z Waszą wiedzą i umiejętnościami możemy stworzyć jeszcze coś lepszego, jeszcze coś pięknego, które jest, mam nadzieję, w marzeniach waszych, w waszych myślach, w waszych sercach. I tego Wam i sobie, i nam serdecznie życzę.